Witam was, moi drodzy internauci. W dzisiejszym odcinku zrobimy trochę dużo rzeczy, bo przepraszam, że długo nie robiłem. <clears throat> Pierwsza rzecz to będzie pogrzeb Michała. Nie wiem, tylko pamiętacie, to jest chyba obejście wcześniejsze odcinki, nie? Druga rzecz to może zauważyliście, że mam zmienioną czapkę, bo tam to jest w praniu. Yy, dobra. I jeszcze jedna rzecz, mm, którą będzie powiedziana za chwilę, bo to jest niespodzianka. No. Zawsze byłeś najlepszym moim balonem. Szczątki. Żegnajcie. Michałku. Jeszcze jedno słowo do ciebie. No, ostatnie słowo. Czyli... Spójrz. Czyli... Przepraszam, że nie rysowałem ci wcześniej stron głosowych. Żegnaj. Jeszcze z tym pożegnałem. A teraz ta niespodzianka. Oto nowy Michał, a ma na imię Paweł. Teraz go rysujemy, już mogę popatrzeć. To on. Nowy Paweł. No więc to jest nowy Pawełek. No, no był Michał, nowy Paweł. Mój drugi najlepszy przyjaciel. Pierwszy kameruje.
Dobra. To teraz się sobie coś zaśpiewamy. <clears throat> Kiedy zobaczyłem jego ojca, którym był Michał, to wiedziałem, że on pomarańczowy jest. Lecz teraz wiem, że on już odszedł w dal. Wspomnijmy o tym, bo ten Paweł ma dar, ma dar. On ma dar, ja to wiem, a jak nie, to nos i śnieg, tam dara dam i dubara dam. Jak wam się spodobała moja piosenka, no to będę mógł też w niektórych odcinkach śpiewać. Żegnam, moi drodzy internauci i Pawełek też.